Cześć, dzisiaj przychodzę z kolejnym nagraniem z pracy Mantrailing, z tropienia użytkowego. Możecie zobaczyć, pies pobrał próbkę zapachową. Będzie starał się ustalić najbliższą kałużę zapachową i przejść do pracy. Bardzo często psy, które są mocno pobudzone, pracują w mocnym pobudzeniu. Będą starały się troszeczkę wyluzować poprzez zostawianie zapachu, poprzez znaczenie, dawanie moczu, czasami wrzucanie ziemi spod łap. Możecie zobaczyć, że tradycyjnie piesek robi sobie kółeczka, stara się ustalić kałużę zapachową, ma są pierwsze oznaki pobrania śladu. Możecie zobaczyć, kiedy głowa idzie w dół, nos jest skierowany w kierunku pracy, w kierunku zapachu, ogon jest uniesiony, ciało jest napięte, mamy przyspieszenie. Tutaj mamy troszeczkę pracy od jednego do drugiego marginesu. Czysta praca w trailingu, nos jest nisko, pies jest na śladzie, wychodzi ze śladu. Teraz mamy piękną pracę na śladzie. Ja muszę dosyć mocno oporować, żeby za nim nie biec. Za chwilę będziemy mieli taką sytuację, że pies zacznie pracować głównie górnym wiatrem. Będzie pracował za pomocą zapachu, który jest przenoszony z wiatrem, tak jak tutaj. Chce iść do siatki, ja mu oczywiście pozwalam, mimo tego, że wiem, że pozorant tamtędy nie przechodził. Mamy pierwszą barierę, czyli siatka. Puszczam linkę, żeby nie zwalniać psa. Pies podchodzi do osoby, która nagrywa naszą pracę. Nie jest do tego przyzwyczajony, zazwyczaj pracuje indywidualnie. I przechodzimy dalej do pracy. Pies zrozumiał, że to nie o to chodzi. Wkłada dużo pracy w tropienie, nisko nos przy ziemi. I teraz już wiem, że jesteśmy na tropie. Raz, że czuję to na lince, dwa, że widzę po pracy psa i po jego ustawieniu ciała. Nos jest nisko, ogon w górze, ciało napięte, duża dynamika w pracy. Za chwilę przejdzie pies głównie do pracy górnym wiatrem. Teraz już używa oczu, bo widzi pozoranta. Podchodzi do niego, będzie oznaczenie poprzez szczeknięcie. Ja dostarczę zabawkę. Pies jest dosyć intensywny, dlatego staram się co jakiś czas ja go nagrodzić zabawką, żeby nie wymuszał na pozorancie. Dzięki i do usłyszenia.